Wielka wyprawa po to, co piszę w tytule. Dobrze. O, moje gumioczki jeszcze wam pokażę. Fajne takie gumioczki. Lecimy z tematem. Tadam! Dobra, trochę tu tego jest. Zaczynamy akcja.
Trochę już jest. Taczka pełno. Jadymy z tym. Trzeba uważać, żeby... Muszę tę kamerę odłożyć. Muszę uważać, żeby żadnej kulki nie zgubić. O, wracamy, wracamy. Coś czuję, że chyba jeszcze jedna albo dwie rundy zrobię dzisiaj. No, posprzątane fajnie. Jest ok. Tadam. Zobaczę, może jeszcze świeższy zdobędę. Jak będę miał jeszcze świeższy, to ten świeży od razu idzie do komposterów. To jest pierwsza sprawa, żeby tam się zaczęło buzować. Plus zielenina, plus te zrębki. Coś z tego chyba będzie. Runda numer dwa. No i ostatnia kupeczka i zaś mamy taczka pełno. A, koniki już przyprowadzili. Tam jeden loto. Tu już jeden pasie. Także nowe kupeczki będą wyprodukowane. No, powolutku, powolutku się robi. Gumole mi skrzypią. Runda numer trzy. Tu mamy zdobyczy. Troszkę zdobyczy. Koniki. No. Co ty tam wcinasz, co? Wcinasz coś fajnego? Tak? Coś fajnego wcinasz? Obgryzasz coś? No. A ty co? Też coś obgryzasz fajnego? Tak? No. <laughs> Gryzają, obgryzają. No, to się te, te teraz też przyjdą się, kurde, po, pogłaskać, tak? Pogłaskać. No.
Byćcie grzeczni i ładnie mi tu srać. No. Nara. No, teraz mam taki trochę świeższy. Yy, bo do kompostera jest najlepszy taki mega świeży. Coś, kurde, muchy koło mnie latają. Chyba trzeba będzie skarpetki zmienić. No, widzę, że się za ten czas tu podlewa. Zaczyna się podlewać, to dobrze. No, trzy taczki na razie wystarczą. Yy, ten świeży naturalnie tam jeszcze troszkę wybiera i wrzuca tego świeżego, potem troszkę tam do góry, do góry, do góry, pomieszam to z tym zielonym po, poharatanym. Trochę tego, kurde, już przeleżałego, lekko skiśniałego, plus ten obornik, ten świeżutki. I powinno buzować jak wściekłe tam w tym. A ten trochę starszy, yy, niech se poleży chwilka, potem go, kurczę, rozmocza, jak będę miał te baniaki puste, troszkę do tych baniaków, trochę go rozmocza, jak tako, tako gnojóweczka będzie, to pójdzie przede wszystkim na trawnik. To jest pierwsza rzecz, bo raz na pięć lat ten trawnik musi coś dostać. Ostatnio dostał chyba siedem lat temu, to już trochę dużo. No, z wami się żegnam. Tyle wypra- z wyprawy po gówno.